Siemanko, jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku wam pokażę koty. No i trochę o królikach film będzie. Ale tak to o kotach. Więc jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz, was pozdrowię w następnym odcinku. Filmów nie było, bo nie było też o czym nagrywać zbytnio. No i ten. Tu. Czekajcie, pokażę wam. Kć, kć. Tutaj wam pokażę jednego kota na beczce. Tu są dwa, jak widzicie. Jeden czarny. To są małe koty. Jeden czarny i drugi biało-czarny. Tu one sobie jedzą, widzicie. Puszkę mi wyrzuciły. No i tak. Jak na razie pies z nami jest. No musi wejść do tej klatki. Powiem wam, musi. Siano tutaj mam na razie. Królik sobie na razie siedzi w klatce w tej, bo to muszę naprawić, więc na razie sobie będzie siedział w tej. Koty małe. Pies z nimi. No tam jest dziura. Tam. O, tam. No i trzeba to naprawić. Jutro będzie filmik na kanale. Się pojawi. Nie będę wam pokazywał tej samiczki. Jak na razie. Jutro wam pokażę w jutrzejszym odcinku. Ta samiczka sobie tutaj siedzi, je. Ta to samo. Ta mi się wykociła, ale zmarnowała. Albo czekajcie. No. Zmarnowała młode, bo pierwszy raz. Tutaj jeden kot. Tutaj drugi. Pies. A tu, dobra. I tu samczyk ten kalifornijski. Tutaj następny. I tutaj trzeci.
Zobaczymy, co urośnie z nich. Dzisiaj króciutki odcinek, więc jeśli wam się taki film spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz, was pozdrowię w następnym odcinku. Napiszcie, jak wam się kić, kić, koty podobają. Kić, kić, kić. Tu drugi. I pies. Tola. No. O, trzymajcie się i cześć.